Cześć, ja jestem Ed, a to jest kolejny odcinek serii Minecraft. Mówię troszkę przez nos, bo jestem przeziębiony, także wybaczcie. Yy, kończymy tą naszą wieżę salonową, tak bym to nazwał, czyli to. Yy, chyba w tej chwili czekamy, aż nam się przepalą cegiełki wszystkie. O, świetnie, już to się kończy. Yy, może w międzyczasie posprzątajmy nasz ekwipunek, żeby tyle tego nie nosić. Dobra, tu cegiełki, deski może zostawię, ale odłożę to. Gravel też gdzieś miałem, widziałem. No i stone. Dobra, tyle powinno wystarczyć. Te deski na razie zostawię. Tu mam jeszcze flint, to. Dobra. Tu nam się już powinno przepalić, dokładnie tak. Zamieńmy to od razu na cegły. Uzupełnijmy braki i na razie tą górę zostawimy. Tam tylko chcę teraz zatkać i na razie to zostawimy. A wrócimy do tego później, tam nie wiem, może po nederze, żebyśmy już mieli czym rozświetlić, tak jakbym chciał. A na razie zatkajmy to. Sprawdźmy tylko, czy tu nic tam nie chodzi. Nie. Zatkajmy to na razie, żeby już tu było bezpiecznie. Dobra, na razie zróbmy dotąd. Nie wiem, jak tu jeszcze to będzie wyglądało do końca, więc mówię, na razie zróbmy tylko częściowo. Dobra, i od razu zrobiło się ciemniej, to to rozświetlmy. W porządku. Tu, tu. O, na razie chyba wystarczy. No dobra. To teraz ja zbijam tą całą górę i widzimy się no, po tym zbijaniu.
No i jestem. Tam nam się odetkał troszkę dach, także spróbujemy go za, no, zatamować, żeby nie było tej dziurki. O, tu pozbieram, zawsze to się przyda. No. O, dokładnie tak. Zbliża się noc. A jako że tam jeszcze chyba nie mamy wszystkiego zatkanego, chociażby tych drzwi tu, to w nocy nie będziemy kopać, a tu jak mamy, też mamy otwarte. No właśnie, to wszystko trzeba będzie potamować pomału. Tu na razie zatamuję może... No dobra, nie wiem na razie jak. Pomyślimy. Na razie się prześpię. A jeszcze nie mogę. O! No i wracamy do kopania. Szybciej skończymy, szybciej zajmiemy się czymś ciekawszym. No i jestem. Ściąłem w zasadzie wszystko, tak jak zamierzałem. Braki uzupełnimy już normalnymi cegiełkami, tymi docelowymi. Tu jak widzieliście, wykąpałem, wykąpałem, wykopałem trochę węgla. No, węgiel zawsze się przyda. Dobra, usuniemy jeszcze tego dirta. To nie, stąd. Żeby tu nam się nic nie zawaliło.
Dobra. No i w zasadzie tą część mamy skończoną. Rozświetlona, nie powinno tu się nic dziać. Usuńmy rusztowanka. No mówię, to tylko dobrze rozświetlimy i powinno bardzo fajnie wyglądać. Zróbmy też drzwi i pozatykajmy wszystkie jakieś takie wyloty, żeby ten dom już znowu był bezpieczny. Potem co? Zajmiemy się szybko sypialnią. No i chyba ruszymy na jakąś wyprawę, co? Bo ile można. Tu coś się pali, ale to chyba jest świeczka po prostu u dołu. Dobra. Znowu poodkładajmy te rzeczy, których mamy nadmiarze. No nie za dużo ich tu jest. Dobra. No świetnie. Dobra, to drzwi. Robimy drzwi, a potem sypialnię. Na sypialnię też mam pewien pomysł. Powiem wam szczerze. A kurczę, musimy mieć normalne drewno. No to lecimy ścinać. Zrobię sobie od razu siekierę, bo na bank ta mi się skończy, jak tylko raz uderzę. Ym, normalne drzewo nam jest potrzebne. Od razu weźmiemy, zetniemy brzozę, bo jak zauważyliście już na pewno brzozy nigdy za wiele. No mówiłem. Brzozy nigdy za wiele. Zwierzaki sobie tu spokojnie żyją. Trochę zaniedbaliśmy ich tam rozmnażanie, ale w sumie chcieliśmy mieć tam po cztery, to mamy, więc nic się takiego nie stanie, jak ich chwilę mm, zostawimy samych sobie. Dobra, mamy. Sadzonka też już jakaś jest. No to lecimy. O, nawet dwie. Potrzebujemy trzy. Tu było, tu było i tu było. No. Nie ma, to nie czekajmy. Lecimy dalej, wrócimy się. O, mam.
A my lecimy po zwykłe drzewo. Tu zobaczcie, jak nam duże te drzewo wyrosło. Ekstra, co? Jedno drzewo zetniemy i będzie pełno drewna. Zobaczmy tylko, czy tu żaden zombiak nie łazi. Nie, świetnie. Widać polityka szybkiego chodzenia spać, żeby noc nie zdążyła się zadomowić. Skutkuje. Takie drzewa są fajne, bo jest w nich dużo drewna, ale niestety ciężko je się ścina. Ja na przykład o wiele bardziej wolę kilka drzew niskich, sobie stanę pod każdym, pach, pach, zetnę, a tu to trzeba wchodzić, spinać jakieś gałęzie, one gdzieś zostają, i całe drzewo nie chce zniknąć, to takie wiecie. Fajne, fajne, ale tak naprawdę sporo problemów jest z tymi drzewami potem. Spróbujmy tu wejść na, na koronę tego drzewa. O. Żeby ściąć wszystko. Dobra, chyba wszystko. Zetnijmy te z boku. No zobaczcie, jedno drzewo w zasadzie i dwa małe i pół staka jest prawie cały. czterdzieści tych będę miał prawie, nie? To jest ta różnica właśnie. Dobra, weźmy sadzoneczki. Jedna tu, jedna tu i jedna pod tym bydlakiem. Wszystko ściąłem? Nic nie zostało? Wszystko. O, tu jeszcze zostało. Dobra, tych nie potrzebuję za dużo sadzonek, to wywalę, żeby tego nie dźwigać. No i dobra. Drzwi robiliśmy, drzwi. Od razu zamieniłem wszystko, bo my to tylko... A, trzy się robią. To fajnie. Bo my to tylko potrzebujemy na deski tak naprawdę.
Dobra, to gotowe. Tam na razie zostawmy. Jeszcze tu gdzieś musimy walnąć te drzwi. Tylko gdzie by to dobrze wyglądało? Może zlikwidujemy tu to okno. I gdzieś tu byśmy to postawili. Chyba by było najwygodniej te drzwi. O. Czyli widzicie, jeszcze muszę dorobić. Ale to nie szkodzi. O, i tu nie będzie tego okna po prostu. Dobra. I tu jest trochę przyciemno. Nie, bo już się noc zbliża. Tu dam. I tu. Powinno być jasno. Dobra, szybko lecimy. Jeszcze zrobić jedne drzwi i spać i będziemy mieli komplet. Czyli te nam zostaną na później i na razie rzeczywiście takie odłóżmy. Raz, dwa. Jedne nam się przydadzą. Szybko je wmontujmy i już powinniśmy mieć o, cały bezpieczny dom. Że znowu jakby coś się stało i potwory zaczęły nam się robić, to już jesteśmy bezpieczni. Dobra. A teraz wam pokażę. Yy, musimy przepalić kamienie. Kamienie musimy przepalić. Yy, nawet nie mam, kurczę. Wszystko porozkładałem. No. Dobra. Zaraz wam powiem, gdzie ja widzę tą naszą sypialnię. O, tam na górze. Tam o. Tak sobie myślę. Że tu byśmy taką dużą sypialnię wybudowali. Tak z góry będzie nam wszystko fajnie widać. I wtedy z tamtego pięterka, co je właśnie zbudowaliśmy, zrobimy wejście. I jak to zrobimy, to potem myślę, że może pójdziemy na jakąś wyprawę, co? Bo ile można budować? Już będziemy mieli w miarę to wszystko fajnie ogarnięte. To na wyprawę można by było pójść. E, tu jest spokojnie, nie ma na żadnego potworka, nie ma. Świetnie.
Czyli tak, tu może w przyszłości jakaś by powstała. Nie, nie wiem co, zobaczymy. Ale ja chciałbym dziś tu może wybudować. O, powiedzmy, jakbyśmy zaczęli stąd. Stąd. Tu by nam to poszło, to to trzeba wyciąć, żeby cegiełkami ładnie wyłożyć. I tak samo w tą stronę. No dobra, to spróbujmy to jakoś odmierzyć. Może zróbmy, żeby środek był jakiś taki, nie wiem, no, z dziesięć, może trochę więcej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. No może dotąd. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście w środku by było. Ok. No i żeby to był jakiś tam prostokąt, czyli ustawny pokój, to zróbmy go na dziesięć w środku, o dwa mniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli tu. Tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dokładnie. Czyli to wszystko trzeba będzie nam wyciąć. Teraz wam powiem dokąd. O. Dotąd. Czyli tu się pomyliłem o jeden. O. I tą całą górę trzeba by było nam ściąć. No to co? Zabieram się do roboty i widzimy się za chwilę.
No dobra, skończył mi się kilof, więc mała przerwa. Tyle już wykopałem, zobaczcie. I jeszcze tym trochę brakuje, bo te warstwy trzeba będzie jeszcze skopać no o trzy w głąb. Ale zrobimy to tylko na cztery wysokości, licząc od tej wysokości. A w ogóle na jakiej wysokości jesteśmy? sto dziewięćdziesiąt trzy. No i spoko. Czyli tak naprawdę tylko o, do tej wysokości trzeba będzie skopać. Ja lecę teraz po kilof. U, to trochę wysoko. No, ale mamy, a nie mamy. No to najedzmy się. No i potrzeba nam i łopatę, i kilof. Zobaczmy jeszcze, czy nam się przepaliły kamienie. Nie jeszcze. Nie ma problemu. Poczekamy. I dwa kilofy. I jedną łopatę bym chciał. O, a z tego sobie jeszcze zrobię świeczki. No i dobra. Wracamy do kopania. No. Bo wtedy też tą krainkę będzie fajnie z góry widać. No i to jest zaleta budowania w jakichś górach, czy zboczach, czy coś takiego, że nawet jak się buduje jakieś takie komnaty, które gdzieś tam odstają od budynku, czy nie są zwarte z budynkiem, to wszystko fajnie wygląda, bo te wszystkie korytarze są zakryte. Wiecie, że nie musi być ściana przy ścianie, tak jak w budynku wolno stojącym, bo potem jakbyście mieli takie dziury, to by to słabo wyglądało, a, a w górze to wszystko nie widać, nie? Jak gdzieś tam ciągniecie korytarze. No dobra, przyspieszam kopanie i widzimy się za chwilę. Słuchajcie, mała przerwa w kopaniu, zbliża się noc, więc lecimy się przespać, żeby nas nic nie zastało. No i standardowo, wiecie, jeśli nie ma nocy, to nie tworzą się potworki, więc nie musimy się wtedy obawiać rano przy wyjściu, że zostało coś po nocy.
Niestety ciągle musimy biegać naokoło, ale niedługo jak tam zrobimy, to myślę, że ten korytarz zaprowadzi nas właśnie do tej sypialni. Ale na razie musimy biegać naokoło. O. A, nie zobaczyłem. Nie zobaczyłem naszych yy, wyrobów. No dobra. No to za chwilę zejdziemy na dół i zobaczymy. To ja kopię dalej. No i jestem. Tak to już wygląda. Bardzo fajnie. Jeszcze tu i tak będziemy musieli skopać jeden poziom podłogi, ale na razie chciałbym zarysować pomieszczenie. Wykopiemy ten węgiel jeszcze, tylko chciałem zobaczyć od góry, ile my tam jeszcze musimy skopać. Wezmę od razu węgiel. Jak już stoję. Ile my musimy tu skopać w głąb? Aha, czyli to już w zasadzie dotąd. Ok. I tu będzie ściana, to jeszcze jedną na ścianę trzeba sko- skopać, żeby to ładnie wyglądało. Czyli jeszcze dwa. No dobra, to biorę się do kopania i widzimy się za chwilę. No i przymusowa przerwa. Skończył mi się kilof. Słuchajcie, rozświetlę to trochę, żeby nic nam się tu nie urodziło nieproszonego. No to lecimy, zrobimy dwa kilofy i może trochę nam się już zrobiło cegiełek. Zaraz zobaczymy. Tak, cegiełki mamy. Zróbmy jeszcze sobie kilofy dwa. No, raz i dwa.
Dobra, odłóżmy stone, bo go mamy za wiele. Jednego dajmy od razu do przepalania. Jako że nasza cywilizacja, wioska oparta będzie na takim właśnie kamieniu. Także nigdy go za wiele i zawsze tak naprawdę można go wypalać. Tu nie mam za wiele, tu mam chyba znowu trochę. Tu mam. I może tych desek trochę odłóżmy. O! No, troszkę jest luźniej. Kilofy mamy, lecimy na górę. A jeszcze wiecie co? Tu wydaje mi się, że jest niezatkany wylot. O, tam. To musimy mieć jedną ciemną deskę, bo tam była półpłytka, a musimy mieć taką, o. Tak mi się wydaje. Bo wtedy wiecie, jak jest taki lufcik mały, to gdzieś tam moby potrafią nas wyczuć, że jesteśmy. A tego byśmy nie chcieli. Jest też za wysoki dach jeszcze, to go potem obniżymy, ale to spokojnie. Na wszystko. O, zebrałem. Zebrałem, zebrałem. O, i teraz tu. Gdzie tu zatkałem, a z zewnątrz wygląda to tak samo. Ale nie mamy luki przynajmniej. Dobra. Wracam do sypialni. To chodzenie naokoło jest po prostu straszne, ale niestety nie mamy innego wyjścia. No, biegamy, biegamy. No dobra, to ja znowu biorę się za kopanie i widzimy się za chwilę. No i jestem, kochani. Skopałem wszystko, to już jest nawet wielkość ścian. Trzeba tylko jeszcze skopać podłogę i możemy przystępować do budowy. Ale to już uczynimy w następnym odcinku. W tym to wszystko. W następnym odcinku spotkamy się już ze skopaną podłogą, żeby Was nie zanudzać. No i pobudujemy. Dzięki za oglądanie, zapraszam do następnego odcinka. Cześć!